Świat zaczyna się codziennie i kończy się codziennie, innego końca świata nie będzie. Ludzie rodzą się codziennie, umierają codziennie, innego końca świata nie będzie. Świat zaczyna się codziennie i kończy się codziennie, innego końca świata nie będzie. Ludzie rodzą się codziennie, umierają.
Witam serdecznie w mojej kolejnej wideorecenzji. Kto mnie wcześniej nie oglądał, nazywam się Arkadiusz, należę do największego w Polsce forum cygarowego, czyli cigar aficionado kropka com kropka p l. Dziś przed kamerą spalę cygaro budżetowe, cygaro, które polecił mi między innymi nasz forumowy kolega Daniel, znany także jako DanGL. Tobie, Danielu, też dedykuję tę recenzję. Cygaro to nazywa się La Reloba Selection Mexico. Zakupiłem kilka sztuk tego cygarka niedawno w Akanie, akurat mieli świetną promocję na robuściaki, więc mówię, a co tam, przygarnę sobie kilka sztuk. Jeżeli idzie o samą La Relobę, w mieszance właściwie stanowiącej, stanowiącej długą wkładce znajdziemy liście nikaraguańskie, gdzieś z regionu Esteli. Z tamtego regionu najprawdopodobniej też jest owijacz, natomiast pokrywa to liść z San Andres, jest on no, taki delikatnie brązowy, aczkolwiek co mnie dziwi, jest w dwóch różnych barwach. Część cygara jest ciemniejsza, część jaśniejsza i ciemny kapturek. Wygląda to dosyć ciekawie, ale naprawdę sympatycznie. Liść ten jest pokryty drobnymi żyłkami, raczej jest matowy. Nie widać tam jakiegoś szczególnego połysku. Cygaro pachnie słodko, kwiatowo, może odrobiną czekolady tuż przy stopie. No, jestem ciekaw, co to będzie. E, robuściak ten, bo w takim <laughs> formacie jest to cygaro, e, ma pięć cali długości, no i pięćdziesiąt ring, aczkolwiek jak to cygaro trzyma się w dłoniach, wydaje się, że jednak jest jakieś takie mniejsze, ale być może coś mi się dzieje ze wzrokiem. E, cygaro to otworzę chyba, jak właściwie zawsze, obcinarką dwuostrzową. O! Z kapturka wysypało mi się trochę drobinek tytoniu, ale sam sobie obciął się bezproblemowo. Jeżeli sprzęt oczywiście wyłapuje mi ostrość, mieliście okazję to zobaczyć, że jest całkiem nieźle. Ciąg na sucho. No, troszeczkę przyciasnawy, ale mam nadzieję, że rozluźni się w trakcie e, palenia, kiedy dostanie nieco ciepła. No, zobaczymy. Dobra. Całość potraktuję klasycznie zapalniczką żarową. Niektórzy robią to z zapałkami, ja jednak najlepiej lubię po prostu szybki, mocny żar. Cygaro rozpala się tak perfekcyjnie. No i szybko. Nie tracimy czasu, tylko możemy za chwilę po prostu jarać. Muszę przyznać, że cygarko dosyć szybko załapuje ogień. No, jeszcze chwilka.
Mm, no i mamy dym. Początek jest bardzo, bardzo ziemisty. Może też tak troszkę odrobinę pikantny, ale nie jest to taka pikantność wgryzająca się w język, e, więc, więc raczej nikogo nie poskłada i nie wykrzywi. Mm. Wchodzi tutaj taka delikatna, trochę kwiatowo-owocowa nuta. Obstawiam, że jest to nuta, w którą, którą właściwie daje nam pokrywa, ponieważ właśnie tego typu smaczki i niuansiki ma w sobie e, meksykański tytoń, z którego niestety, e, znaczy którego niestety tak się, e, który nie docenia się tak właściwie e, bardzo, a są to naprawdę dobre, dobrej jakości tytoń. E, niestety u nas jest często spychany gdzieś tam na bok, ale bardzo fajnie, że producenci no, starają się jednak gdzieś go wykorzystywać i wykorzystują go w naprawdę dobrej jakości cygarach. Mm. Uwypukla się ten owocowy smaczek, ziemistość gdzieś powoli zanika, aczkolwiek wchodzi odrobina takiej skórzastej nuty. Jestem ciekaw, jak całość się rozwinie. E, przynajmniej po tym, co jeszcze dzisiaj czytałem e, rano na, na forum, to cygaro naprawdę otrzymuje od naszych wysokie noty. No i warte swoich pieniążków, a kosztuje gdzieś w granicach dziesięć do dwunastu złotych, więc jest to naprawdę bardzo niska cena za cygaro bardzo, bardzo dobrze skręcone, świetnie wyglądające i naprawdę już od samego początku nieźle smakujące. Dobra, ja nie zapeszam, widzimy się za chwilę. Cygaro palę już dwadzieścia minut. W międzyczasie miałem małe problemy techniczne, mianowicie całość zaczęła strasznie skręcać. Miałem już taki wielki cypel niespalonego tytoniu i położyłem na chwilę cygaro do popielnicy, całość się wyrównała, jestem tutaj bardzo, bardzo miło zaskoczony. Popiół niestety dosyć krótko się trzyma, około centymetra, może półtora i odpada. Do tego strasznie się łuszczy, także nie jest jakiś szczególnie piękny, ale przecież popiołu nie zjem, prawda? Jeżeli idzie o smaki, są one dosyć różne, przeróżne, może nie jakoś szczególnie intensywne, ale na pewno wyczuwa się ich kilka naraz. Obecnie dominuje Obecnie dominuje tutaj smak właśnie takich owoców jakby tropikalnych, taki delikatny smaczek. W tle gdzieś tam głębiej na języku czuć taką delikatną, słodkawą nutę przypominającą mi nieco posypkę z płatków migdałowych. Dosyć ciekawe urozmaicenie. Cygaro jest też odrobinę skórzaste, czasami gdzieś mamy nuty takie drzewne, na pewno takiego młodego, słodkiego drewna. Całość jest całkiem przyjemna, na pewno niewytrawna, odrobinę słodka. Szczerze powiedziawszy, jestem tutaj bardzo pozytywnie zaskoczony tym cygarem. Wcześniej paliłem właśnie tą wersję Habano. Chyba najbardziej mi dotychczas smakowała. Potem za nią plasowała się wersja Sumatra, której też już tu kilka kupiłem. Na pewno tamta jest bardziej gryząca, taka zdecydowana w smaku. Natomiast na tę chwilę La Reloba Mexico jest moim właściwie ulubionym cygarem z serii La Reloba i cieszę się, że mam jeszcze kilka sztuk. Ta na pewno bardzo, bardzo krótko leżakowała. Zobaczymy, co będzie z kolejnymi, na przykład za trzy cztery miesiące. Czy może jeszcze dodam jakieś niuansiki, może jeszcze całość się wygładzi. No, to się okaże w trakcie dłuższego leżakowania. Mm. Tak, dominują głównie owoce. Bardzo, bardzo sympatyczne cygarko. Z tego co widzę, będę musiał za chwilę ściągnąć pierścień, który zresztą utrzymany jest w barwach flagi meksykańskiej. Z tego co możecie na pewno zauważyć, zobaczcie, ile jeszcze brakuje do samego końca. Trochę ten pierścień naklei, nakleił mi się nisko. Obawiam się jednej rzeczy, mianowicie ściągnięcia go. Niestety wystaje tutaj spod niego dosyć sporo kleju. Mam nadzieję, że ściągając pierścień nie naruszę też pokrywy, bo byłaby to no, kiepska sprawa. Ja palę dalej, no i widzimy się za chwilę. Cygaro palę już godzinę. Jestem, można powiedzieć, już na finiszu, ponieważ już zostało mi go niewiele, troszkę zatraciłem się akurat w czytaniu i pufaniu, tym samym skapnąłem się dosłownie przed chwilą, że jestem już tutaj. Jeżeli idzie o smaki, cały czas dominuje tutaj właśnie taka owocowa nuta. Gdzieś te migdały niestety tam zniknęły. Pojawił się na pewno tytoń, smaczny tytoń, trochę na pierwszym planie. Całość na pewno mogę ocenić na szkolną czwóreczkę, jeżeli oczywiście o smak, bo jeżeli idzie o ten współczynnik cena jakość, wystawiam tutaj szkolną piątkę. Cygaro naprawdę jak na swoje pieniążki jest bardzo, bardzo dobrze skręcone. Nie mogę się tutaj doczepić praktycznie do niczego, no może czasem gdzieś mi skręcało, ale to i tak samo z siebie się wyrównało.
Co tu dużo mówić, jest to na pewno cygaro warte tych pieniędzy i szczerze powiedziawszy nie jedno cygaro z wyższej półki, droższe o dwadzieścia trzydzieści złotych, nie pali się tak wspaniale i nie wygląda tak dobrze jak to. Z mojej strony na pewno mogę się cieszyć, że mam jeszcze kilka sztuk w humidorze. Zobaczymy, ile będą w stanie mi dać przyjemności za kilka miesięcy, gdy nieco, gdy nieco się wysezonują. No, zobaczymy. Ja ze swojej strony mogę polecić e, i na pewno przychylić się tutaj do pozytywnych opinii już powystawianych temu cygarku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych recenzjach. Przypomnę jeszcze raz, jestem Arkadiusz z forum cigar aficionado kropka com kropka p l. Do zobaczenia!
Codziennie innego końca świata nie będzie. Ci, co czekali na cierpienia hekatomby, ci, co czekali na pieczęcie i wojny, ci, co czekali na archanielskie trąby, są zawiedzeni, no cóż.